Książka jest dość szczegółowym opracowaniem poszczególnych składników żywności, tej fabrycznie wytwarzanej żywności, czyli to są te składniki, które znajdziecie napisane drobnymi literkami na etykiecie z tyłu opakowania. Takie składniki jak na przykład słodzik cyklaminian sodu, który jest zabroniony w Stanach Zjednoczonych, a w Unii Europejskiej jest dozwolony mimo wielu badań potwierdzających jego szkodliwe działanie dla zdrowia. Jeżeli już jesteśmy przy słodzikach, to jest cały rozdział poświęcony różnym słodzikom, takimi, takim jak maltitol, ksylitol i wiele innych. Ksylitol, który słynie z tego, że robiony jest z soku brzozowego, teraz w większości jest robiony w Chinach z kukurydzy, więc ze zdrowiem nie ma nic wspólnego. Jest cały rozdział poświęcony glutaminianowi sodu, czyli wzmacniaczowi smaku, oraz pisze też o tym, że kiedy przemysł spożywczy zorientował się, że glutaminian sodu budzi raczej niechęć klientów, to na opakowaniu jest napisane wolne od glutaminianu sodu, dlatego że użycie tego wzmacniacza smaku stało się zbędne, ponieważ wynaleziono następny wzmacniacz smaku, czyli pięciorybonukleotydy disodowe, które są tak samo szkodliwe jak glutaminian sodu, więc piszę o tym, jaka jest szkodliwość. Podaję oczywiście źródła, czyli badania naukowe, ale oprócz tego, że piszę o kilkudziesięciu, jeśli nie więcej, może ponad stu szkodliwych dodatkach do żywności. Jest też cały rozdział poświęcony w ogóle dodatkom do żywności, gdzie cytuję obszernie raport Najwyższej Izby Kontroli, który jest szokujący, dlatego że w tym raporcie jasno jest napisane, że nikt nad tym nie czuwa i że ludzie w Polsce zostali narażeni na uszczerbek na zdrowiu z powodu braku nadzorowania tego, w jaki sposób i ile stosuje się dodatków technologicznych do żywności. Więc oprócz takich rozdziałów, które pozwolą Wam zrozumieć, czym są składniki wymieniane na etykiecie, wszystkie emulgatory, stabilizatory, konserwanty, barwniki, aromaty i tak dalej, to chciałam, żeby ta książka nie była tylko o tym, co jest złe i szkodliwe. Więc postanowiłam włączyć do tej książki również rozdziały, gdzie tak samo drobiazgowo opisuję te produkty żywnościowe, które są dla nas dobre i które są zdrowe, również na podstawie badań naukowych. Więc jest cały rozdział na przykład poświęcony brązowemu, czarnemu, czerwonemu ryżowi, kaszy jęczmiennej, kaszy jaglanej, zdrowym olejom oraz niezdrowym olejom. Jest cały rozdział poświęcony cynamonowi, jego szkodliwej odmianie oraz zdrowej odmianie i wielu innym. Więc jest to książka, która z jednej strony obnaża prawdę o szkodliwych składnikach żywności stosowanych przez fabryki, które przemysłowo tę żywność wytwarzają, ale z drugiej strony jest tam wiele przykładów tego, co można i należy jeść, żeby być zdrowym.